Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy E-SPORT. Na sam początek, jak zawsze, wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Ułamek sekundy dla was, a bardzo pomaga, jestem bardzo, bardzo wdzięczny, dzięki wielkie. Lecimy dzisiaj z dublem, oczywiście dorzucimy konkurs. Na sam początek powiem jednak o promocji, która jest bardzo fajna dla nowych graczy. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, legalny, normalnie polski bukmacher, u którego możecie sobie bez problemu grać, a założycie to konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i użyjecie kodu promocyjnego obstawiamy pięćdziesiąt, tak jak widzicie teraz na grafice, to możecie zagrać sobie pierwszy kupon za pięćdziesiąt siedem złotych. Obojętnie jaki kupon, obojętnie jakie mecze i ile tych meczów. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was pięć dych, czyli stawka pomniejszona o podatek i te pięć dych możecie od razu wypłacić, nie musicie nic obracać. Fajna, mocna promocja dla nowych graczy, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. No a teraz konkurs oczywiście jak zawsze pięć dyszek do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod tym filmem i w komentarzu dopowiecie dokładną ilość rund w dzisiejszym meczu pomiędzy Astralis a N I P. Dodatkowo jak zawsze dopisujecie swój login z Betclica. Typujemy do dwudziestej pierwszej zero zero, komentarze edytowane, dodawane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic. Jak zawsze nie biorą udziału w konkursie. Lecimy z typami. Vitality Fnatic. Gramy tutaj wygraną Vitality. Obie drużyny grają mocno w kratkę i zwycięstwa przeplatają z przegranymi. Wygrane dwa do zera z będącym bez formy FaZe do, do sukcesów zaliczyć raczej nie można. Szwedzi dodatkowo pokonali Spirit, a Francuzi N I P. W naszym przekonaniu jednak bardziej ułożoną ekipą jest Vitality, które historycznie w tym roku wygrało cztery mapy przeciwko Fnatic, tracąc przy tym tylko jedną i to po dwóch dogrywkach. Dyspozycja dnia na pewno, na pewno będzie tutaj kluczowa. I drugi mecz Chaos Triumph. Gramy tutaj, że Chaos wygra pierwszą mapę według zasad i regulaminu E S L Pro League. Zespół wyżej, wyżej sklasyfikowany ma możliwość wyboru, kto pierwszy będzie pikował mapę i tutaj wybór ten należeć będzie do graczy Chaos. Jeśli zdecydują się na pierwszy pik, wybiorą prawdopodobnie Nuke'a, na którym są bardzo groźni. Jeśli pierwszeństwo wyboru oddadzą swoim rywalom, najpewniej zobaczymy Inferno, gdzie Chaos również ma spore szanse na powodzenie. Wygrali tam między innymi z Furią, no i generalnie liczymy tutaj na dwa do zera dla Chaos i fakt, że Triumph to drużyna na nowo zbudowana może mieć kluczowy wpływ na losy meczu. Wymiana aż trzech graczy powoduje, że nowy skład musi się razem docierać, a to kwestia czasu i regularnego grania. Na razie tego brakuje. No i oczywiście, jak zawsze, nasz kupon i przypominam, jeżeli założycie sobie konto w Betclicu z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, to możecie sobie zagrać pierwszy kupon za pięćdziesiąt siedem złotych. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was pięć dych, które od razu możecie wypłacić. No i dobra, moi drodzy, na dzisiaj to było na tyle. Dzięki wielkie, że oglądaliście do samego końca. Oczywiście, jak zawsze, zachęcam do subskrypcji kanału. Zapraszam do naszych grup, linki macie w opisie pod tym filmem. E, trzymamy kciuki za kupon, no i zachęcam do brania udziału w konkursie. Słyszymy się zapewne jutro. Trzymajcie się, na razie.